W Biurze Wystaw Artystycznych w Sieradzu wyjątkowe wystawy to standard, ale taka zdarza się raz na trzy lata. Właśnie rozstrzygnięta została szósta edycja konkursu Triennale z martwą naturą. Na konkurs nadesłano ponad czterysta prac. Po pierwszym etapie zostało sto dwadzieścia, ostatecznie na wystawie pokonkursowej znalazło się siedemdziesiąt pięć.
W ciągu trzech lat, które mijają od kolejnej edycji przed następną, odbieram mnóstwo telefonów, czy będzie następna edycja, czy aby na pewno i kiedy. Artyści pytają o ten konkurs i dbają, żeby wziąć w nim udział. Jest to bardzo ważna płaszczyzna porozumienia twórczego między poszczególnymi artystami, środowiskami. Wydawałoby się, że martwa natura jest tematem ogranym, a wcale się okazało, że nie jest tak. Co roku mamy nowe rozwiązania tematyczne, nowe rozwiązania formalne, nowe pomysły, często zaskakujące i rzeczywiście jest to studnia bez dna i mam nadzieję, że jeszcze długie lata konkurs będzie ogłaszany i będzie ważny i oczekiwany przez twórców.
Dla mnie on jest no, szczególnie ważny, ponieważ mogę skonfrontować to, co robią już artyści no, zawodowi, że tak powiem, z tym, co jest podstawą jakby kształcenia studentów na uczelniach plastycznych, gdzie właśnie martwa natura stanowi ten element, że tak powiem, podstawowy edukacji plastycznej. No tutaj to już zupełnie inny etap, ale rzeczywiście bardzo interesujące, przynajmniej dla mnie, są te nowe rozwiązania, takie nowe, świeże spojrzenia na ten temat, który jak się okazuje nie jest tematem martwym. On ciągle gdzieś tam inspiruje twórczo artystów, malarzy i ciągle ten temat podejmują. Być może ta wystawa, właśnie ta inicjatywa sieradzka jest taką inicjatywą dopingującą malarzy, że, że, że warto wziąć udział, że warto się zmierzyć z tematem, skonfrontować z, z kolegami, którzy ten sam temat podejmują i w bardzo różny sposób go rozstrzygają.
Martwa natura wydaje się być tematem akademickim. Każdy student uczelni plastycznej ma zapewne w pamięci godziny spędzane na poszukiwaniu odpowiednich proporcji przedmiotów. Mogłoby się więc wydawać, że młodzi artyści niechętnie wrócą do tego tematu. Tymczasem na szóstą edycję konkursu to właśnie młodzi plastycy nadesłali najwięcej prac. Grand Prix, czyli Nagrodę Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, zdobyła Anna Taut za obraz Zmęczenie materiału.
Był to ostatni obraz namalowany w mojej starej pracowni w Gdańsku.
Moje malarstwo zawsze wyraża jakieś moje emocje i wydaje mi się, że martwa natura jest wspaniałym do tego polem, by pewne rzeczy przekazać odbiorcy niezupełnie bezpośrednio, tylko za pomocą symbolu, światła, formy, koloru.
Jury nie miało łatwego zadania nie tylko ze względu na ilość, ale przede wszystkim ogromną różnorodność prac. Artyści zastosowali różne techniki malarskie, nawet tak rzadko dziś używane jak enkaustyka. Podobnie jak w poprzednich edycjach czerpią inspiracje z dorobku zupełnie odmiennych kierunków, od koloryzmu przez pop art po hiperrealizm.
W każdym konkursie, czy w każdej jakiejś wystawie konkursowej, plastycznej, to już nie, nie tylko chodzi o malarstwo, te wybory są no, po prostu trudne. Jest mnogość prac, różne stylistyki i tutaj jury no, musi dokonać w miarę obiektywnego wyboru i takiego spojrzenia bez uprzedzeń. No i z tego powodu rzeczywiście te wybory są dość, dość trudne, ale w efekcie okazuje się, że w czasie dyskusji, oceny, ważenia różnych opinii jurorów dochodzimy do jakiegoś wspólnego zdania i te prace, które wyłoniliśmy zarówno na wystawę, a zwłaszcza te, które są nagrodzone, to efekt już no, bardzo zgodnego, że tak powiem, spojrzenia na, na te prace.
Pokonkursowa wystawa w sieradzkim B W A pokazuje, jakie są trendy we współczesnym polskim malarstwie. Pokazuje też kierunki poszukiwań i penetracji artystycznych. Przygotowanie prac na konkurs wymaga od twórców skupienia, ponieważ martwa natura to temat dość wyeksploatowany, w którym trudno powiedzieć coś nowego.
Mi się wydaje, że to nie chodzi o to, żeby mówić coś nowego, tylko powiedzieć po prostu coś od siebie, coś swojego prywatnego, bardzo indywidualnego, więc ym, bez względu na to, jakiej techniki się używa, czy jaki temat artysta podejmuje, wydaje mi się, że najważniejsze jest to, aby był szczery po prostu w swoich wypowiedziach.
Wystawa pokonkursowa to także zapowiedź wystaw, które w najbliższym czasie zagoszczą w Sieradzkim Biurze Wystaw Artystycznych. Już w lutym dwa tysiące trzynastego roku swoje prace zaprezentuje zdobywczyni Nagrody Starosty Sieradzkiego Jolanta Caban.
Również dla mnie, jako dla dyrektora galerii, jest istotne, aby poznawać nowych twórców, aby poznawać nowe trendy. Każde z triennale owocuje następnie przez kilka lat wystawami indywidualnymi poszczególnych uczestników triennale, którzy z takich czy innych powodów szczególnie zapadły w nasze serca.
Najlepsze prace szóstej edycji Triennale z martwą naturą można oglądać w Sieradzkim Biurze Wystaw Artystycznych do połowy stycznia. Potem wystawa ruszy w trasę po galeriach w całej Polsce.